Siema, siema kwadratowe świry, z tej strony Szymbor i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj znajdujemy się na serwerze Netherstorm. Generalnie to ten odcinek już nagrywałem, no ale niestety miałem mikrofon za blisko buzi i było mniej więcej to słuchać tak, jakbym ten mikrofon trzymał w mordzie. Mam nadzieję, że teraz się audio ładnie nagra, a wy to w sumie łapkę w górę mi zostawcie, bo no na konfidencie to nie fajnie tak oglądać. Ogólnie za pierwszym razem jak wszedłem na ten serwer byłem w totalnym szoku, bo myślałem, że nie ma solówek i nie wiem, kto wymyślił, że solówki są po drugiej stronie. Bardzo dużym problemem na tym serwerze jest czas oczekiwania na arenę, no bo niestety mało ludzi gra i no areny bardzo <laughs> długo startują. Też od razu wam powiem, że jestem negatywnie nastawiony do tego serwera, średnio mi się podoba. No bo zagrałem tutaj z 5 arenek, coś koło tego i no i niestety nie zaskoczył mnie pozytywnie ten serwer. Arenka sobie wystartowała, mapy są z Hypixel, ale na to nie będę zwracał uwagi, to nie jest jakiś wielki minus. Co jest bardzo ciekawe, to drop złota, bo leci naprawdę w ogromnych ilościach. Z jednej strony to jest spoko, z drugiej strony to jest takie no nie. Co jest fajne, to to, że działają TNT jumpy i to w miarę w porządku. O kurde. Jak to zniszczyć później? Dobra, szary totalnie chyba awczy. Okej. A on w ogóle zlagowany jakiś jest. Co on tu robił? Też strasznie śmieszną rzeczą na tym serwerze jest to, że działa na bedrocku. I w sumie nie wiem, czy to jest minus, czy plus. Bo z jednej strony to jest całkiem w porządku, ale z drugiej strony właśnie przez tą rzecz, że jest bedrock, to ten serwer no nie należy do najlepszych i klepa jest faktycznie taka odczuwalna, jakby się grało na bedrocku. No, siemasz czerwony. O. Dobra. Nie wykazał się za bardzo. Chciałem wam pokazać tą klepę, no ale tutaj nie było za bardzo co do roboty. Ile ja mam złota? Co? No jak mówię, tutaj praktycznie <laughs> można grać samym złotem, bo jego drop jest no naprawdę... Halo, czemu ja spadłem? Na tym serwerze też są jakieś śliskie klocki. No, na minus. <laughs> I patrzcie, ile mam złota. Ja pierdzielę. W sumie wypadałoby też przetestować sobie Fireball, oni sojusz mają. Pajace. Zajebiście. Chłop jak mnie zobaczył, to obstrał zbroję. KGW. Nie, no co za śmietniki, nie? Oj, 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 oj. Dobra. Trochę laki. O, fuck. A, w ogóle się zbugowałem w T... Co to było? Wytłumaczy mi ktoś? Ja spadałem wraz z tym TNT. W ogóle też mam wrażenie, że fall damage jest totalnie przesadzony w porównaniu do innych serwerów. Dobra, powinienem mu zniszczyć to łóżko, teraz mi się wydaje. Zrobimy mu tutaj akcję bombardowania. Takie porządne. <laughs> Dobra, on w ogóle sobie sam już zaczął TNT stawiać. Okej. Siema.
No klepa, jak widzicie, jest strasznie dziwna. Ile z niego rzeczy wypadło? Pog. Dobra, wyjazd wariacie, co się sojuszujesz. Ech. A, siema żółty. Fajnie. No walnij tu bombę bez problemu. Tu zaraz pewnie fireball, jakby inaczej. Nice, nie mam już życia. Godbridge'a z tego co wiem to się da robić i w miarę jest spoko. Tylko ja nie umiem, przypominam. No co on teraz TNT wali? Dobra, już koniec mój. No, spoko. I jeszcze mi Cfel S napisał. A, w ogóle sobie też celownik zmienię, bo mam zły. Dobra, kolejna arena. Może teraz się uda wygrać. O, ktoś mi rozpoznał. Niesamowite. Chociaż kojarzę coś ten nick. Nie wiem. Też ogólnie tak chciałem wam tylko powiedzieć, żebyście się nie sugerowali moją opinią. Bo to jest tylko moje zdanie na temat tego serwera. Jeśli wam się podoba, to co prawda współczuję, ale no każdy ma prawo grać tam, gdzie mu się podoba. Mi się na przykład tutaj nie podoba totalnie. No wystartuję to kiedyś, kurde, już z 3 minuty czekam. O, zaczęli ludzie dołączać. Super. No i dobra, kolejna arena. Trzecia, tamta nie poszła zupełnie po mojej myśli niestety. Przeciwnicy okazali się za dobrzy. Robię parkour, pomoże ktoś? No nie wiem. Też ogólnie zauważyłem, że na Netherstormie bardzo dużo ludzi się sojuszuje. Może wynikać to z braku administracji, chociaż nie wiem, czy tu jakakolwiek administracja jest, bo niestety z nikim się nie spotkałem i praktycznie w każdej arence mam ludzi, którzy się sojuszują. Okej. No ale plusem muszę wam powiedzieć jest to, że faktycznie klocków tutaj nie cofa i jakichś takich większych lagów nie napotkałem. Nie napotkałem, tak jak mówiłem. O, dobra, tu się w ogóle itemy nie respiły, no okej. Ale jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że na tym serwerze jest strasznie mały render distance i pojawiają się takie problemy, że właśnie na przykład jak ta wyspa się nie renderuje, to w tym momencie znikają tam itemy, więc no naprawdę bardzo ciekawe. O, prawie się udało, ale jednak nie. Ale chłop i tak mi napisał nob, więc nice. No, to tu już widzę, że Gwiezdny Pieseł pisze, że ktoś ma soja. No, mówię wam, na tym serwerze to nic dziwnego, prawdę mówiąc. Tak jak zawsze mówiłem, że mineplay ma strasznie toksyczne community, to jednak tu jest jeszcze lepiej. Dobra, walimy tego chłopa na łeb, co napisał, że jestem noob. Napiszemy mu zaraz S. <laughs> Mam nadzieję. S. Co prawda zabiliśmy się nawzajem, ale <laughs> ja mam łóżka, lamus nie miał. Zostało dwóch ostatnich ziomeczków, którzy z tego co wiem, to właśnie mają sojusz, więc no fajnie. A nie, chyba nie mają sojuszu, bo się zabijają, to w sumie spoko. W sumie jestem ciekawy, czy tutaj działają fireballe, zaraz sobie to przetestujemy. Dobra, myślę, że na taką odległość damy radę. No, tak. Powiedzmy. Dobra, walimy niebieskiego na łeb. Co go tam bije? Co to było?
<laughs> Nie, jednak oni mają sojusz, no co za pieski. No nie, zginąłem. Niedobrze. <laughs> Czyli jednak moje przypuszczenia się faktycznie sprawdziły, że kurde na każdej arenie spotkamy ludzi, którzy mają ze sobą sojusz, no co jest naprawdę hitem totalnym. Z jednej strony też mnie bardzo interesuje, jak wygląda faktycznie ta gra na wersji Bedrock Edition, ale czy chce mi się to sprawdzać? Nie, nie chce mi się za cholerę. Nie, no ale tntjump przyjemne, no tutaj naprawdę wielki plus. To to, że... O fuck, nie mam klocków. Dobra, oni nawet nie ogarniają. Oni się nawzajem biją, to są idioci jacyś. Dobra, jednak grają z łukami. <laughs> KKW. No nie, no to są jakieś kurde pussy playerzy totalni. Dobra, trzeba tego chłopa rozwalić, fajnie, że nie mam klocków. Dobra, no fajnie, nie? I co ja mam teraz zrobić? Chłopy w ogóle sobie z bazy nie wychodzą. Mają sojusz. Nie wiem, polecę na środek, może kupię sobie coś za emeraldy i spróbujemy tam na jakieś niewice się wbić. Myślę, że to jest w sumie jedyne sensowne rozwiązanie. No dobra, widzę, że tam próbują się do mnie dostać. No to zrobimy to wtedy tak. Ja już to swoje łóżko... O dobra, ten niebieski debil przyszedł. Dobra, to jest jakiś pajac głupi. Przyszedł się wyjebać. Co, przyjdzie do mnie? Czy obstra zbroję? Idzie. Wow. Gdzie on jest? Okej, dobra. Zginął. A fajnie, że też nie wiadomo, która potka jest w ogóle którą, nie? Nice. Bardzo dobrze skonfigurowane Bedwarsy. Dobra, może uda mi się to jeszcze wygrać, biorąc pod uwagę to, że ten jeden chłop się już wydupcył. I zostałem solo z jakimś chłopem, ostatnim pajacem. Dobra, to jest niewidka, więc całkiem spoko. Rzucimy mu tutaj perłę. Dobra, mordo, masz tutaj teraz wjazd na chatę potężny. A, fajnie, że... <laughs> Nie wiem, kurwa. Nie, no ale że chłop wydał pieniądze, żeby grać na tym serwerze, to już jest totalny hit. Współczuję. Na ten trybie zbanowano dzisiaj 323 cheaterów. To tyle ludzi nawet nie gra. Co jest grane? Jak myślicie, na tej arenie też będzie się ktoś sojuszował? Możecie napisać w komentarzu swoją drogą. O, ktoś do mnie już leci. Dobra, obydwoje spadliśmy, nie fajnie. Ogólnie też właśnie zagrałem na tym serwerze głównie z tego powodu, że wy mi pisaliście, żebym tu zagrał i ja myślałem, że to jest naprawdę jakiś dobry serwer, nie? A okazuje się, że no, nie tym razem. Chłop chce już w ogóle sojusz, KGW.
Nie wiem, czy chce SS-a, czy sojusz. Bez kitu. Dziwak. Mam nadzieję, że chciał po prostu sojusz, a nie SS-a, bo jeśli to był mój faktycznie widz, to nie wiem, czemu tutaj gra. Wiecie co? Chyba zaryzykuję stwierdzeniem, że to jest jeden z najgorszych serwerów, na którym grałem. Chociaż muszę też przyznać, że cheatera to jeszcze tutaj nie spotkałem, więc prawdopodobnie mają dosyć dobrego anty-cheata. Szkoda, że tylko anty-cheata. Dobra, tutaj widzę już Aqua, że sobie biega. Aqua ma beda, to sobie do niego polecimy. Teraz co mnie kurde cofa? Kurwa, dobry zawodnik jakiś. Naprawdę mocny musi być. Aha. Okej. Swoją drogą straciłem łóżko, więc no, nie fajnie. Wiecie co? Poczekam aż ten... O, dobra. To nie poczekamy jednak. No co jest z chłopem? No co tu się dzieje? A. <sighs> Dziękuję za oglądanie. Netherstorm, dziękuję.